Zmieniaj świat wokół siebie. Zwrotka. Każde słowo, każdy gest to początek zmian. Zrób dziś swój test. Nie czekaj na wielkie czyny i cuda. Każdy krok to różnica. Nie ma tu trudu. Uśmiech na twarzy to twój mały znak. Może zmienić dzień komuś, kto stoi w mgle jak wrak. Nie bój się próbować, nawet jeśli to małe. Twoje działanie to światło, niech rośnie w chwale. Zmieniaj świat uśmiechem swym. To pierwszy krok w drodze ku zmianom tym. Mały czyn, wielki start. Twoje ręce mogą zmienić świat. Zacznij od siebie, od swojej przestrzeni. Każda dobra myśl to jak iskra w tej ziemi. Pomóż sąsiadowi, zadzwoń do przyjaciela. To takie proste, zmiana zawsze się zaczyna od chcę. Nie musisz być herosem, by czynić cuda. Czasem zwykłe dziękuję wystarczy, to trudna. Każdy dzień to okazja, by coś zrobić. Twój czas to dar, nie pozwól go zmarnować. Zmieniaj świat uśmiechem swym. To pierwszy krok w drodze ku zmianom tym. Mały czyn, wielki start. Twoje ręce mogą zmienić świat. Twoje działanie to fala, co kręgi zatacza. Dobro wraca zawsze, to prawda nieprzemijająca. Zasiej ziarno, a urośnie wielkie drzewo. Twój czyn dzisiaj zmienia jutro całego świata echo. Nie bój się próbować, nie bój się błędów. Każdy krok naprzód to dowód twojej chęci. Bądź latarnią dla innych, światłem w ciemności. Twój świat zaczyna się tam, gdzie twoja odpowiedzialność gości. Zmieniaj świat uśmiechem swym. To pierwszy krok w drodze ku zmianom tym. Mały czyn, wielki start. Twoje ręce mogą zmienić świat. Nie czekaj na jutro, działaj już dziś. Każda chwila to szansa, by spełnić swój wpis. Zmieniaj świat. Zaczynaj od siebie, twoja moc jest tutaj, sięgnij po swoje niebo. Nie czekaj na jutro, działaj już dziś. Każda chwila to szansa, by spełnić swój wpis. Zmieniaj świat, zaczynaj od siebie. Twoja moc jest tutaj, sięgnij po swoje niebo. Nie czekaj na jutro, działaj już dziś. Każda chwila to szansa, by spełnić swój wpis. Zmieniaj świat, zaczynaj od siebie. Twoja moc jest tutaj, sięgnij po swoje niebo. Nie czekaj na jutro, działaj już dziś. Każda chwila to szansa, by spełnić swój wpis. Zmieniaj świat, zaczynaj od siebie. Twoja moc jest tutaj, sięgnij po swoje niebo.